W imieniu gildii błagam o pomoc. Jaśnie oświecona. Bez beczek cała produkcja stanie, a wtedy będziemy skończeni.
Spłonęły wam wszystkie? Ogromnie nas to smuci. To bardzo zła wiadomość.
Tak, jaśnie oświecona. Do pożaru doszło, kiedy potwory wdarły się do magazynu. Błagam o pomoc.
Członek Straży Pałacowej zostanie wysłany, aby zbadał zgliszcza. Jeżeli jest tak, jak mówisz, odpowiednia rekompensata będzie wypłacona z książęcego skarbca.
Dziękuję, jaśnie oświecona.
Wasza miłość. Przybył Geralt z Rivii.
Moi drodzy, przechodzimy teraz do kolejnego punktu. Spośród wszystkich obowiązków, jakie spoczywają na mnie jako księżnej, ten jest najmilszy memu sercu. Zostanie teraz przyznany Order Vitis Vinifera. Najwyższe odznaczenie tu są.
Niech wystąpi Wiedźmin Geralt z Rivii, zabójca bestii z Beauclair.
Życzeniem naszym jest uhonorować Wiedźmina, który ocalił Beauclair przed straszliwą bestią. Niechaj ten symbol przypomina wszystkim, że Wiedźmin na zawsze pozostanie przyjacielem Beauclair. A prywatnie bardzo ci dziękuję, Geralt. Damien przekaże ci nagrodę za doskonale wykonane wiedźmińskie zlecenie.
Dziękuję.
Oprócz tego mam dla ciebie jeszcze niespodziankę. Postanowiłam przekazać ci kilkanaście beczułek Sangreal, wina przeznaczonego wyłącznie na książęcy stół. Będziesz mógł go wreszcie spróbować. No jak? Cieszysz się?
Bardzo się cieszę i dziękuję ci, jaśnie oświecona. Ale niestety muszę zepsuć ten miły nastrój. Musisz wiedzieć, że byłaś wyznaczona na piątą ofiarę bestii. Siana planowała posłużyć się Dettlaffem i zabić cię, księżno.
To nie może być prawda. Z pewnością się mylisz.
Mam dowód.
Nie wierzę w to!
Za moment będę rozmawiała z Sianą. Czy możesz mi towarzyszyć? Dzięki tobie odzyskałam siostrę. Ale po tym, co przed chwilą usłyszałam, nie wiem, czy będę umiała sprawiedliwie ją osądzić. Wolałabym, żebyś się mylił, Geralt.
Nie mylę się. Co więcej, doradzałbym szczególną ostrożność w kontaktach z nią.
Nie przesadzaj, Wiedźminie. To moja siostra. Wiem, jak z nią rozmawiać.
Jeśli moja obecność w czymś pomoże, to oczywiście zostanę.
Proszę wszystkich o uwagę. Odbędzie się teraz przesłuchanie osoby zamieszanej w morderstwa, które miały miejsce w Beauclair. Kapitanie de la Tour, proszę wprowadzić Sylwię Annę.
Wiedźmin będzie brał udział w tej rozmowie?
Księżna poprosiła mnie o to.
Sylwio Anno, dopuściłaś się zbrodni. Jesteś jednak moją siostrą. I serce nie pozwala mi potraktować cię jak pospolitą przestępczynię. Nie mogę uwierzyć, że mnie też chciałaś zabić. To musiał być wpływ tego potwora, Dettlaffa. Ty byś się nigdy do tego nie posunęła. Prawda? Dlatego poprosiłam Geralta, aby mi doradził jako osoba bezstronna. Wysłucham teraz, co Wiedźmin ma do powiedzenia.
Jaśnie oświecona. Jako głowa państwa powinnaś przede wszystkim dbać o dobro kraju. Niezależnie od tego, czym Siana się kierowała, jest ona zagrożeniem dla ludzi.
Masz rację. Moi poddani są najważniejsi. Nie mogę o tym zapomnieć. Siano, bez względu na nasze więzy krwi, czeka cię proces i sprawiedliwa kara. Jako księżna będę musiała cię osądzić. Ale jako siostra nie przestanę cię kochać. Wybaczysz mi?
Nigdy ci nie wybaczę.